Dziś jesteśmy przy obwodnicy Serocka, więc może być trochę mnie słabo słychać. Montujemy ogrodzenie panelowe. Chciałem powiedzieć kilka słów, czym się kierować przy wyborze panelu. Podstawową rzeczą jest grubość drutu. Tutaj akurat mamy drut 4 mm. Są również wersje ekonomiczne z drutu 3 mm. Można je dostać w marketach takich jak Obi czy Leroy, jeśli potrzebujemy ogrodzenie w wersji ekonomicznej. Jest też drut 5 mm. Jest na pewno sztywniejszy, grubszy, ale nie ma to większego znaczenia w tym przypadku. Czym się różni panel 3D od panela 2D? Tutaj mamy panel 3D. To są te trzy przetłoczenia, które tutaj widzimy, które usztywniają nam panel. Panel 2D ma dwa druty poziome i on jest gładki. Nie ma tych przetłoczeń. Wysokość panela właściwie od 100 cm do 150 cm, a nawet są na zamówienie robione panele dwumetrowe i wyższe. Często klienci pytają mnie, w jaki sposób zrobić, jak my robimy, że ogrodzenie powstaje w jeden dzień, czy słupki nie muszą, czy beton nie musi związać i tak dalej. Pokażę Wam, jak zamontować jedno przęsło i dlaczego warto to robić od razu na gotowo w jeden dzień, a nie zostawiać na kilka dni. Mamy już przygotowane dołki. Korzystamy z betonu z betoniarni, beton B20, tak zwany półsuchy. I wsypujemy trochę betonu do dołka. Jak widać, mamy rozciągniętą żyłkę, która wyznacza nam linię ogrodzenia. I ustawiamy pierwszy słupek. Odpowiednio rozpoziomowany niwelator. Tutaj mamy taką poziomniczkę, może pokażemy z bliższa. Pokazuje nam ustawiony w poziomie i to jest nic innego jak urządzenie, które po prostu pokazuje nam jednakowy poziom. Więc sprawdzając miarką tamten słupek, ile mamy do kreski na niwelatorze, wiemy, że dokładnie identyczny poziom będzie w tym miejscu. Na niwelatorze widzimy 58,5 cm i dokładnie taką samą wysokość musimy widzieć na naszym słupku.
Jak mamy ustawiony pierwszy słupek, żeby ustawić drugi, używamy przymiaru. My akurat mamy profil stalowy, bo używamy tego codziennie na wasze potrzeby. Może to być łata, która została z budowy, dłuższy patyk, bo to też nawet miarka. Ten przymiar ma dokładnie 252 cm. To jest ważne, żeby zachować tą odległość pomiędzy słupkami, żeby nam później wszystko pasowało. Więc kładziemy przymiar, do przymiaru ustawiamy drugi słupek. Nas podsypiemy trochę betonu, żeby słupek opierał się już na betonie, a nie na samej ziemi, żeby z czasem nie wpadł nam głębiej w dół. Jak już mamy ustawione słupki, bierzemy ich za ustawianie łączników. Ważne jest obstukanie łączników. Przeważnie jak wychodzą z formy, na dole mamy tutaj nierówności i nam rysują słupki. Jak je obstukamy, to one fajnie, gładko później wchodzą w słupek. Na słupkach zaznaczamy sobie w odległości 155 cm od góry kreski. To będzie wysokość naszego łącznika. Jak widać, tutaj będzie trochę w powietrzu, bo działka po prostu nierówna, jak chcemy mieć to w poziomie i będzie później niwelował teren. No i pewnie trzeba jej podsypać trochę betonu pod łącznik. Więc sypiemy betonu, tak jak mówię, łącznik musi stać na betonie. On nie może stać na ziemi, nie może jakoś delikatnie się opierać, musi stać solidnie, więc sypiemy, usypujemy kopiec z betonu. A później będzie docelowo przysypane ziemią, jak już będzie działka wyrównana, więc tego nie będzie widać. Ale pamiętajmy, że ogrodzenie robimy na lata, nie na chwilę. Działkę zazwyczaj na koniec wyrównujemy, więc warto zrobić to ogrodzenie w poziomie, a niekoniecznie iść razem z terenem. Sprawdzamy jeszcze dla pewności, czy słupek jest w pionie. Jak widzimy, że jest, to ustawiamy łącznik. Łącznik też musi być w poziomie w obydwu płaszczyznach. I góra łącznika musi nam dojść do tej kreski, którą wam wcześniej pokazywałem. Do tego dobijamy go właśnie gumowym młotkiem. Pamiętajmy, gumowym, nie metalowym. I widzimy, kreska nam się pokazała. Sprawdzamy, czy łącznik jest w poziomie. W jedną stronę jest, w drugą jest. Jak jest, ustawiamy drugi łącznik. To jest ważne, w którą stronę ten łącznik jest. Jak widzimy tutaj ten pierwszy, który ustawialiśmy, tutaj jest ta grubość łącznika. I żeby nie trzeba było ciąć płyty, tutaj musimy go ustawić odwrotnie i już wszystkie łączniki będą szły tą dłuższą stroną właśnie w tym kierunku.
To przystępujemy do ustawiania płyty. Płyta z jednej strony, jak widzimy, jest gładka, z drugiej ma wzorek. Z racji tego, że ustawiamy tutaj, odgradzamy klienta od pola, to ładniejszą stroną podmurówkę wstawiamy do działki. Dobijamy na równo. Z drugiej strony trzeba podsypać trochę betonu. Niestety to jest praca na kopcach. No właśnie, to jest to duże utrudnienie. Gdyby to było na ziemi, to nie ma tego problemu. Dobijamy płytę z obydwu stron do poziomu łącznika. Tutaj jest ok. Z drugiej strony jeszcze troszkę trzeba podnieść. Jak widzimy, płyta i łącznik stoi na betonie, czyli nie ma możliwości, żeby nam to, jak beton zwiąże, nie ma możliwości, żeby nam to usiadło. Jak mamy ustawioną płytę, przystępujemy do montażu panela. Na pierwszy słupek dajemy obejmy końcowe. Są to obejmy, które uszami wychodzą tylko w jedną stronę. Jeszcze pokażę, to jest dystans obejmy, tak zwana książeczka. Tego otworu jest dopasowana do średnicy drutu panela. Jeśli mamy drut 4 mm, to też ma 4 mm. Jeśli 5 mm, to musi mieć 5 mm. To powoduje to, że nam panel później w obejmie nie lata i że sztywno się trzyma. Mamy wstawiony panel. Przystępujemy do przykręcenia obejmy. Dajemy tą książeczkę, którą Wam przed chwilą pokazywałem. Ważny jest kierunek, w którym jest książeczka. Śruba zawsze musi być do środka panela. Nie może to być odwrotnie, bo jeśli zrobimy odwrotnie, ten plastik może nam tutaj pęknąć i panel nam wypadnie. Tutaj trzyma nam to śruba, więc nie ma szans, żeby cokolwiek wypadło.